Witam wszystkich bardzo serdecznie, tu Ewa May. W kolejnej zapowiadanej live inspiracji, medytacji. Um, jesteśmy wszyscy w jednej sytuacji w tej chwili, bardzo podobnej. Jesteśmy w czasie kwarantanny, która jest na całym świecie. Jesteśmy w podobnej sytuacji wszyscy, bo jesteśmy w domach, zamknięci w domach, różne ograniczenia, różne niewygody z tym związane. A ja mimo to chciałabym na dzisiejszą medytację zaproponować medytację wdzięczności. Czyli żeby uświadomić sobie, tak jasno wyrazić, co dobrego mimo wszystko ten czas kwarantanny, bycia w domu, niewychodzenia nam daje dobrego. Jakie są z tego bonusy, jakie diamenty <laughs> wynikają dla nas? Na przykład to, że jesteśmy bliżej razem, że mamy więcej czasu dla siebie nawzajem w domu, że mamy więcej czasu dla siebie samych, dla siebie na wyspanie się, zrelaksowanie, poczytanie książki, posłuchanie muzyki, obejrzenia teatru w telewizji. Mamy więcej czasu i ochoty na rozmowy z rodziną czy z przyjaciółmi, przez telefon oczywiście, czy przez WhatsAppa, czy Messengera. Zrobiło nam się miejsce na rzeczy, których nie robiliśmy wcześniej, bo i nudzimy się troszeczkę, prawda? Tyle czasu teraz nagle <laughs> jest do dyspozycji. I to, co ja proponuję na dzisiaj, żebyśmy zrobili, to żebyśmy sobie uświadomili nie tylko jaka dramatyczna ta sytuacja jest i bywa, nie tylko to, ile ludzi się zaraża, a ilu umiera, ale i żebyśmy pomyśleli też, co dobrego z tego wynika dla nas, dla tych, co siedzą w domu, co zwolnili tempo życia, co mają więcej czasu dla siebie, na relaks, na spanie, na rozmawianie, na odpoczynek, na czytanie książki, na kąpiel, na pisanie piosenek, na wymyślanie śmiesznych historyjek, żeby rozbawić sąsiadów. Nie mieliśmy na to czasu wcześniej. Rodzice nie mieli ty- tyle czasu dla swoich dzieci.
Hmm. Nie było tyle czasu na różne przemyślenia, co teraz. I nasza planeta, przyroda, natura, no trzeba to powiedzieć, oddycha bez nas. <laughs> Odżywa, oddycha bez tego tłumu w parkach, bez tego zanieczyszczonego powietrza, bo już jeździ mniej samochodów, lata mniej samolotów i tak dalej. Więc gdy popatrzymy na to z szerszej perspektywy i gdy odsuniemy na bok równie, również i konspiracyjne, dramatyczne teorie, to popatrzmy, ile dobra wynika z tego, że siedzimy w domach. I nie tylko w Polsce, w Australii, na całym świecie siedzimy w domach. Pomyśl teraz, ile dobrego to dla ciebie zrobiło. Zrób sobie teraz w myślach taką listę. Ile dobrego ta kwarantanna, ten czas, że ja siedzę w domu, ile dobrego to dla mnie zrobiło. Bo jeszcze jedno chciałabym wam powiedzieć. Jest dowiedzione, że przekierowanie uwagi z tego, jak mi sytuacja przeszkadza, jak mi uwiera, jaka jest dla mnie niedobra, jak ja się tego boję, a co złego dla mnie z tego wynika albo wynikać będzie. Gdy przekierujemy uwagę z myślenia w ten sposób, przekierujemy uwagę na to, co z szerszej perspektywy ta sytuacja mi daje dobrego, przed czym mnie chroni, do czego mnie zmusza, czego nie robiłam wcześniej, czego mnie pozbywa, co było mi niepotrzebne, a co ja teraz robię, o czym zapomniałam, że w ogóle istnieje i że może być dobre dla mnie. Gdy przekierujemy uwagę zmartwienia się, narzekania na to, na to, co ta sytuacja dobrego robi dla mnie i dla otoczenia, to ta wdzięczność i um, to podziękowanie w ten sposób zmienia tę sytuację na lepsze. Kochani moi, to nad tym to obserwują to zjawisko różni mądrzy ludzie, badacze. Już od lat to obserwują, że przeniesienie uwagi z martwienia się i problemów i skupiania na chorobie, na negatywności, przeniesienie na to, co dobrego ja mam w życiu teraz, co dobrego dla mnie z tego wynika również, zmienia stan zdrowia na lepszy, zmienia samopoczucie na lepsze, podnosi naszą energię, wzmacnia nasz system immunologiczny i również zmieniają się okoliczności.
Więc kochani moi, nie tylko starajmy się robić coś, żeby się zmieniła sytuacja pandemii i niedogodności kwarantanny na powrót do tak zwanej normalności. Nie tylko medytujmy globalnie na całym świecie na ten temat. To wszystko jest pomocne. Ale w naszym osobistym świecie, ty w swoim osobistym świecie możesz zrobić ten, ten skok z negatywnego myślenia na docenianie sytuacji, na dziękowanie za to, co ta sytuacja kwarantanny dobrego daje tobie. I to będzie twój wkład już od tej chwili w zmianę tej sytuacji na lepsze. Hmm? A więc zróbmy to razem. Zróbmy taką medytację, bo to też jest potrzebne, to się nam przydaje. Pooddychać głębiej, wyciszyć umysł, rozluźnić ciało. To jest bardzo zdrowe dla naszego organizmu. My potrzebujemy być teraz zdrowi i silni. A medytacja to jest dowiedzione, to jest zdrowie i siła. Oddech masz zawsze przy sobie. I gdy zmieniasz rytm oddechu na pogłębiony, to już jest twoje najlepsze lekarstwo dla ciebie. Uspokaja się twój umysł, twój system nerwowy. Regulują się funkcje w twoim organizmie, wydzielają się endorfiny, wydzielają się różne enzymy i hormony szczęścia tak zwane. To jest cudowny lek. Medytacja. A do tego jeszcze, gdy dołożymy do tej medytacji taką listę naszej wdzięczności, to będzie cudne. Przekonasz się o tym. A więc teraz proszę, zamknij na chwilę oczy, żeby skupić się tylko na sobie. Zamknij na chwilę oczy, rozluźnij ramiona, rozluźnij ciało i zacznij ze mną oddychać pogłębionym oddechem. I niech to będzie taki prosty rytm. Wdech przez nos, na chwilę zatrzymaj, spokój, cisza, nic. I puść wydech przez lekko otwarte usta i rozluźnij się od góry w dół, a najbardziej rozluźnij barki i nadgarstki i całe ciało. I jeszcze raz wdech przez nos i spokój, cisza, nic. I wydech przez lekko rozchylone usta i rozluźnij całe ciało, a najbardziej rozluźnij barki i nadgarstki.
I oddychaj w ten sposób, w tym rytmie jeszcze przez chwilę. Wydłużaj wydech. Wydłużaj pauzę pomiędzy wdechem a wydechem i nazywaj ją spokój, cisza, nic. I rozluźniaj się na wydechu. I uspokaja się twój umysł, uspokaja się twoje serce, rozluźnia się twoje ciało. Relaksujesz się głęboko i zanurzasz się w oceanie spokoju, w oceanie bezpieczeństwa, w oceanie światła. I teraz przenosisz swoją uwagę na chwilę na takie słońce, które masz pomiędzy piersiami. Jest tam takie słońce pomiędzy piersiami, tutaj takie oddychające w tobie słońce. Słońce, które jest ekspresją twojego spokojnego serca, twojej pozytywności, twojego poczucia bezpieczeństwa, twojej wewnętrznej czystości i ufności także. I tej wyższej mądrości, która jest mądrością twojego serca. Więc przyglądasz się, jak twoje wewnętrzne słońce tu pomiędzy piersiami tak oddycha spokojnie. Oddycha i promieniuje. Oddycha i promieniuje. I ty oddychasz razem z tym słońcem, które jest w tobie. I promienie tego słońca, które jest w tobie, rozprzestrzeniają się w całym polu twojej aury. Z każdym wydechem, a z każdym wdechem zanurzasz się w to słońce i spokój, cisza, nic. A potem wydech promieniami tego słońca, tego światła, które jest w tobie, we wszystkich kierunkach w twojej aurze. I twoja aura się poszerza i rozświetla na każdym oddechu. Poszerza się i rozświetla. I oczyszcza się. To jest również akt oczyszczenia i uzdrowienia ciebie. Gdy tak rozświetlasz i poszerzasz swoją aurę z tego miejsca, z tego słońca pomiędzy piersiami, to oczyszczasz siebie i swoje pole energii ze wszystkich negatywności, stresów, niepotrzebnych myśli, napięć.
Im większa i jaśniejsza aura, tym wyższa wibracja, tym więcej zdrowia, ale też tym więcej zrozumienia i spokoju. Przenika cię najgłębsze zrozumienie Twojego boskiego serca, które teraz oddycha w Tobie. Zrozumienie, że ta sytuacja totalnej kwarantanny dla tylu milionów ludzi na całym świecie, siedzenia w domu, zwrócenia się ku sobie i sytuacja, że my wszyscy mamy teraz tak dużo czasu dla siebie i w małej przestrzeni i już tak nie gonimy za czymś tam na zewnątrz, że to jest również błogosławieństwo dla nas. Twoje światło, które w tobie oddycha, to rozumie. I to światło, mądre światło Twojego serca, które oddycha w tobie, to rozumie i docenia i pragnie Tobie przekazać do Twojego umysłu i świadomości. Jak wiele ma to dobrodziejstw dla Ciebie i dla przyrody, dla natury, dla całej planety również. Czyżby potrzebny był aż taki pretekst? Pandemia, koronawirus? Żebyśmy my się wyspokoili, wyhamowali, wyciszyli i żebyśmy dali odetchnąć planecie? No czasami potrzebny jest aż taki pretekst. A teraz pomyśl, co dobrego dla Ciebie wynika z tego. Dla Ciebie i dla Twojej rodziny na przykład. Co dobrego wynika z tego, że jesteś w domu dzień po dniu, że masz tyle czasu, że możesz się wyspać, że możesz zająć się czymś, czym nie zajmowałaś się, nie zajmowałeś wcześniej w ogóle albo tylko trochę. W ilu działaniach takich drobnych, małych, codziennych odnajdujesz przyjemność i satysfakcję? Na co masz teraz czas? Na co wcześniej czasu nie było? Wyrażaj wdzięczność za to i mów: dziękuję, że mam teraz czas, żeby, że mam teraz przestrzeń, żeby. I wypełniaj to zdanie, te zdania na swój własny sposób. Dziękuję, że mam teraz czas podczas tej kwarantanny, żeby. Dziękuję, że mam przestrzeń teraz podczas tej kwarantanny, żeby.
Dziękuję, że to dla mnie stało się istotne lub nowe, lub pojawiło się w moim życiu teraz, podczas tej kwarantanny. Dziękuję, że hoduję w domu warzywa, a wcześniej chodziłam tylko do sklepu codziennie po nowe. A teraz przyglądam się z radością, jak kiełkują te zielone listeczki z tej pietruszki, z tej marchewki. Dziękuję, że mam więcej czasu, by poczytać książkę, obejrzeć dobry teatr, posłuchać muzyki. Dziękuję, że ten czas kwarantanny zbliża mnie do mojej rodziny, że mam więcej czasu dla mojego dziecka. Dziękuję, że moje życie się wyspokoiło, wyhamowało. Potrzebowałam tego tak bardzo od dawna i nie mogłam sobie na to pozwolić. Dziękuję. Za co jeszcze podziękujesz? Dziękuj za to, co dla ciebie jest teraz istotne i cenne. Niech twoje serce wypełni wdzięczność za ten czas kwarantanny. I pamiętaj, że wdzięczność sprawia, że sytuacja przekształca się na lepsze. To jest dowiedzione, to tak już jest. A ponadto uczucie wdzięczności jest niezwykle dla nas uzdrawiające. Naukowcy i lekarze badają reakcję naszego ciała pod wpływem stanu wdzięczności. To jest niebywała przemiana. To jest uzdrowienie na wielu poziomach, to jest wzmocnienie organizmu. A czego my teraz potrzebujemy? Potrzebujemy również wzmocnienia naszego organizmu i uzdrowienia. A więc niech ta wdzięczność będzie dzisiaj dla nas i lekarstwem, i stanem radosnym, i zrozumieniem, i radością, i takim wzniesieniem.
Wiem, że twoja, moja aura teraz świeci, bo tak to jest pod wpływem wdzięczności. Pod wpływem wdzięczności aura robi się ogromna, jasna, świecąca i ma silne granice. I jeszcze to pomyśl, zwizualizuj. Moja aura ma silne, świecące granice. Moja aura i te granice są moją ochroną przed wszelką toksycznością. Żyję w obrębie, w środku mojej zdrowej, silnej aury, która ma swoje granice. I żyję z uczuciem wdzięczności w sercu za to wszystko, co się dzieje, bo rozumiem, że z szerszej perspektywy było to potrzebne nam i naszej planecie. A teraz po prostu zanurz się w ten spokój, w ten ocean wdzięczności i pobądź w tym przez chwilę. Posłuchaj muzyki tutaj w tle. Rozluźnij się jeszcze bardziej. Pozwól się kołysać na falach oceanu wdzięczności. Pozwól się kołysać na falach oceanu wdzięczności. Poczuj się bezpiecznie, lekko i cicho. Odpręż się jeszcze bardziej. To wszystko ma sens. To wszystko jest po to, żeby jeszcze lepiej zrobiło się w twoim życiu, w naszym życiu. Zaufaj temu. I kiedy tak kołyszysz się na falach oceanu wdzięczności, to możesz powiedzieć do siebie na przykład tak. Ufam temu, co się dzieje, że to ma sens. Ufam, że to prowadzi nas do lepszego zrozumienia, do naszej przemiany, do lepszego życia w lepszym świecie.
Czuję się bezpiecznie, spokojnie i wykorzystuję ten czas kwarantanny najlepiej jak potrafię. Również na to, by się wyciszać, by rozumieć świat lepiej z dystansu, spokojnym umysłem, by bardziej umieć kochać, by umieć spokojniej reagować na drugiego człowieka, by mieć więcej w sobie ciepła, miękkości, zrozumienia i spokoju po prostu. I więcej pomysłów radosnych, by rozbawiać tych, którzy mają smutne miny. I więcej pomysłów na smaczne obiady, ciasteczka i inne atrakcje i ćwiczenia. Doceniam ten czas kwarantanny. Doceniam i dziękuję. Dziękuję i doceniam. Jestem spokojna i rozumiem, że to ma sens. A teraz weź głębszy wdech, mocniejszy wydech. Poczuj ciało, przeciągnij się. Napręż, rozluźnij, przeciągnij się. Poczuj dłonie, poczuj stopy na podłodze, czy gdziekolwiek je masz. Przeciągnij się jeszcze raz mocniej. Powoli otwieraj oczy w swoim własnym tempie. Rozejrzyj się dookoła. Wciąż jesteś tam w swoim domu, w swoim miejscu. Ale jak inaczej teraz wygląda ten świat? Z jakim nastrojem teraz pójdziesz do kuchni, czy do pokoju, czy cokolwiek? Czy twój nastrój się zmienił? Pamiętaj, żeby mieć wdzięczność w sytuacjach, które uwierają, ponieważ ta wdzięczność zmienia tę sytuację na lepszą. Tak się zawsze dzieje. A i tobie jest łatwiej wtedy w tej sytuacji funkcjonować. A szczególnie teraz w kwarantannie. Tyle dobrego się dla nas dzieje. Nie tylko to, co niewygodne, ale dużo dobrego.
Dziękuję Wam za Waszą obecność tutaj. Ten filmik będzie opublikowany za chwilę, ten live na moim Facebooku. Możecie się tym dzielić dalej, żeby inspirować ludzi do tego, żeby również i oni zamiast narzekać, poczuli wdzięczność za to wszystko, czego doświadczają właśnie podczas kwarantanny, a czego wcześniej doświadczać nie umieli, nie potrafili lub nie było na to czasu. Więc dzielcie się tym dalej, inspirujcie tym ludzi. Życzę Wam cudnej niedzieli, palmowej, bo to jest palmowa niedziela, nasze święto. Zbliża się Wielkanoc i to wciąż będzie nasze tradycyjne, piękne święto. Będziemy celebrować to święto w domach i będziemy składać sobie życzenia online. I można poświęcić również koszyczek ze święconką online. Liczy się a, błogosławieństwo serca. Nie musimy tam być osobiście, chociaż to jest też piękne, wiadomo. Ale jest taki czas, jaki jest i doceniamy to, co jest. Wszystkiego dobrego, kochani. Cudnej niedzieli. Do zobaczenia za tydzień. To na razie. Ewa May. Pa, pa.